Mam chłopaka na Śląsku, więc...
Przyszłość przepowiadasz. A obejrzymy razem highlightsy Anthony'ego?
Wszystko obejrzymy razem.
Co ty powiedziałaś?
Tatusiu.
Elo.
Elo.
Ej, pasuje ci ta opaska. Tylko wyglądasz trochę jak zakonnica.
Dzięki. No usłyszałam, że już jestem alternatywką zakonnicą. Matko jedyna.
A co to jest niby hejt na ciebie?
Ale ja nie powiedziałam, że to hejt.
No to co, podoba ci się bycie zakonnicą?
Oczywiście, marzyłam o tym.
O, to możesz robić rekolekcje dla dzieci, dla niegrzecznych.
Tak, rozumiem, że będziesz jako pierwszym dzieckiem, który przyjdzie.
Oczywiście. Elo.
Ale co mnie to...
E...
Siemano.
Siema.
A co się śmiejesz ze mnie?
Nie, nie z siebie.
Nie, nie z ciebie.
Dobra, to nie ma problemu, koleżanki. A ile macie lat?
Ja piętnaście.
szesnaście.
piętnaście?
Ona szesnaście, ja piętnaście.
Okej. Ja mam osiemnaście. I chcecie mnie poznać?
No chyba tu jesteśmy po to, co nie?
O! To świetnie, bo podoba mi się wasz układ nosa do ust, do oczu. W skrócie twarz. Pijesz piwo? To dobrze, nie można pić piwa.
Nie.
I czym się w życiu zajmujecie, koledzy?
Koledzy?
A myślisz, że ja wiem, jak ty się identyfikujesz? Ja próbuję być, wiesz, miły.
Ona zaraz może być niemiła. Ostrzegam.
A czy ja byłem niemiły dla niej? No to powiedz, jakbyś była niemiła.
Kurde, to...
Ona się tak ucz, interesuje to granie na gitarze klasycznej, rysowanie i chyba śpiewanie. Ja?
Naprawdę taka alternatywko patusiara gra na gitarze?
Jaka alternatywka?
Ona
Nie mów mi tak. Spokojnie.
Nie.
Spokojnie, mała dziewczynko. Ej, mamy prawie takiego samego pryszcza na czole. Tylko ja mam tu. Widzisz?
Serio?
No, jaki matching? To jest niesamowite.
Matching.
Ile masz lat?
Mało.
No. To baw się dobrze. I nie wchodź na takie strony.
I w ogóle Michalina miała robić live'a z tą.
Z kim?
Gadałam z tobą kiedyś. Na sto procent.
Naprawdę?
Tak.
No możliwe.
Kiedy to było? Jezu, nie wiem, ale gadałam z tobą i coś tam. Jezu.
I co, jakie głupoty wtedy mówiłem?
Nie wiem. Wiem na pewno, że nie, mia- nie miałaś tego wąsa i no.
No to teraz jest o wiele lepiej.
Ej, właśnie, a ile ty masz lat teraz?
Teraz dziewiętnaście.
Kurzapiał.
Co? W jakim związku? Ja o niczym nie wiem.
Dawaj, dawaj, szybciej. Uda ci się. Nie poddawaj się. Nie poddawaj się. Dobrze ci idzie. Nie poddawaj się, kobieto. Elo.
Halo.
Ile masz lat?
piętnaście.
piętnaście. A co tam u ciebie, koleżanko?
Szukam takiego jednego typa, z którym mnie rozłączyło.
Ej, mi się zdaje, że ja chyba z, z dwa miesiące temu albo miesiąc temu gadałem z nią. I tak totalnie dla beki. Na pewno mi się wydaje, że to była ona. Ona była kiedyś na filmie. Jak to znajdę, to ją wrzucę.
Ma dziewczynę.
Tylko przyjaciel, czyli mam u ciebie szansę.
Okej, czyli mam cię szansę. Ile masz lat?
Jeden już, dwóch już, trzech już czeka, trzech.
Co dzisiaj jadłaś?
W sumie to nic.
A jakiego typa?
No nie podał mi nawet Instagrama, jest ze Śląska i w ogóle jak trafię to już...
Ja też jestem ze Śląska.
Serio?
No?
Ale skąd?
czterdzieści minut od Katowic?
Ale w którą stronę?
W stronę Bielska. No?
Jestem z Pszczyny.
Serio?
No?
No ja mieszkam obok Pszczyny.
Gdzie?
W Czechowicach.
Nie.
No serio.
A ile masz lat?
osiemnaście.
I... Ale, ale nie wyglądasz na osiemnaście totalnie.
Na ile?
No nie wiem, tak z dwadzieścia co najmniej.
Naprawdę? Dlatego, że mam wąsa?
Nie dlatego, ale tak po prostu.
Co z twarzy? A powiedz mi, czym ty się w życiu zajmujesz?
No. No, jestem na logistyce drugi rok i jestem ratownikiem wodnym. Mnie jeszcze kusi siata, ale no tak za dużo by już tego miałam. Czy ty masz kolczyk w uchu, czy mi się wydaje?
No mam.
Ja, ja kocham kolczyki w uszach.
Ja też. To jest tak zaje męskie.
Ale ja mam, i patrz, ja mam trzy, tu trzy.
A masz tylko w uchu kolczyki, czy masz jakieś jeszcze?
Na razie tylko w uchu, aczkolwiek chcę w nosie, tylko tata się nie zgadza.
Mi się w pępku podobają u dziewczyn kolczyki.
Ja w przyszłości chcę mieć w sutkach, ale no zobaczymy, jak mój przyszły chłopak na to.
Nie, mi się podobają na przykład też w sutkach. A u chłopaków w sutkach ci się podobają kolczyki?
Nie przeszkadzałoby mi to w sumie.
Ej, ale pasują ci te okulary w ogóle do twarzy.
Dziękuję. Masz dziewczynę, czy nie?
Nie mam. A ty masz dziewczynę?
<laughs> Jeżeli, jeżeli całowanie z przyjaciółką się liczy, to tak.
No za chwilę możesz mieć, bo ja się identyfikuję jako kobieta.
Bo to... <laughs> Nie słychać cię. No nie wytrzymam.
Mmm.
To czekaj, ja ci podam Instagrama, będzie lepiej tak.
Tylko to jest jedyna osoba z Ome, która jak się dowie, że jest na filmie i nie będzie chciała być na filmie, to może mnie znaleźć i może być ku... ciężki problem. Jak was nie śmieszy takie gadanie, to napiszcie, bo jestem boomerem, ja mam prawie dwadzieścia lat. Jestem boomerem w ale bym się z nią zapoznał, gościu. Jak ja bym normalnie, hej koleżanko, może chcesz zapalić Malborasa, może trochę Coca-Coli?
Nie palę.
To dobrze, nie pal. A skąd jesteś?
Z Polski.
Myślisz, że jestem co, zbyt starym oblechem, żeby takie pytanie ci zadawać?
Znaczy no w sumie staro wyglądasz.
Ale to ile to masz lat?
Jak bez urazy. No mam trzynaście.
Co? Naprawdę? N- nie zapoznałbym się z tobą jednak. Hejka, miłego dnia, poukładaj jakieś puzzle. <laughs> Elo. Ale giacik z K B D.
Ej, to jest chyba ten TikToker Oliwka.
Nie wiem, nie znam.
Wygląda... Tak, tak, nie, to jest...
Fajny.
To jest... Nie, albo jest po prostu podobny do tego TikTokera.
A ty jesteś mała misia dwa tysiące osiem?
Nie.
Nie? No, jesteś taka malutka. Ej, opowiedzieć wam ciekawostkę?
Tak.
Dotyczące stworzeń wodnych. Wieloryby łączą się we dwójki na całe życie i spędzają ze sobą czas. To tyle. Taka ciekawostka. A ty co taka przyczajona jesteś, okularnica?
No powiedz!
Boi się rozmawiać, bo ma chłopaka pewnie.
Nie, nie mam.
Nie masz?
Nie mam.
A masz Instagrama?
A mam. A chcesz?
Napisz mi. A ty grasz w piłkę ręczną?
Gram.
Ale musisz mieć parę w łapie.
To ma, na Z. No ja mam.
A myślałem, że ty jej chcesz zrobić jakąś rzecz brzydką.
Na czym ty grasz? Ja na prawym skrzydle.
O, prawy skrzydłowy, to...
Ten.
Ale znasz się na piłce?
No przecież ja w nią gram.
Ale piłce nożnej.
Można i nie.
Jaki jest najlepszy prawoskrzydłowy na świecie? Oczywiście, że Antony. A obejrzymy razem highlightsy Anthony'ego?
Wszystko obejrzymy razem.
Naprawdę?
Tak. Na pewno.
When we run down this rain, right wrist and left wrist, that's rain.
Hejka.
Nie, no żartowałam. Nie, nie, sorry.
Jak żartowałaś?
Nie żartowałam.
Ile masz lat?
dwadzieścia jeden.
A ty jesteś Tumblr Girl dwa tysiące szesnaście?
Tak.
A teraz fajnie wyglądam? Teraz wyglądam jak Hindus po prostu. A czemu ty masz na włosach pajęczynę?
To nie jest...
Ale sigma.
Siemano.
Elo.
Ej, wyglądasz jak Arab. Wyglądasz jak...
Jak Arab? To chyba komplement.
No. <laughs> Nie wiem. Wyglądasz, jakbyś chciał mi kebaba sprzedać.
Nie no, kur... bez przesady.
<laughs> No, trochę tak.
Czy Araby w kebabie mają wyregulowany wąs, czy mają zarośnięty? No nie, są zarośnięci, oni się nie umią ogolić. Bez przesady.
A skąd jesteś?
Ze Śląska. A to jednak lubisz Arabów, jak się spytałeś, skąd jestem.
To Polak. Mam chłopaka na Śląsku, więc... Więc też...
Tak?
No?
Przyszłość przepowiadasz. O kur...
Hej.
Hej.
No kurwa.
No jest dobrze już, kobieto. Ile masz lat?
Na ile wyglądam?
Na piętnaście.
Dobrze.
Czekaj, czekaj. Ty się na pewno Magda nazywasz.
Julia. Magdy są dzikie.
Wyglądasz, jakbyś była trochę dzika.
No bo jestem dzika. Nawet żyję w buszu, czekaj.
No widzę, w dżungli.
Już.
Jesteś jungle girl jak Leosia.
No. Dżungla. Leosia to moja mama.
No to jestem twoim ojcem pewnie.
No. Tatusiu.
Nie mów tak do mnie. Albo mów.
Tatusiu.
<laughs> Co ty powiedziałaś?
Tatusiu.